Tłumaczenie Karolina Wiącek. Czyta Samuel Bukowski. Specjalny raport Amazing Discoveries dotyczący czasów końca.
Hello, friends.
Dzień dobry, przyjaciele.
Welcome to a special report from Amazing Discoveries.
Witam w specjalnym raporcie na kanale Amazing Discoveries.
I have been wanting to make this report for some time now, but I have uh, held back and waited until now.
Już od jakiegoś czasu chciałem zrobić ten raport, ale wstrzymywałem się i czekałem aż do teraz.
Here we are, uh, almost middle of March, and um,
Jesteśmy prawie w połowie marca i świat się rozpada.
the world is falling apart, so it seems.
Wygląda na to, że wokół nas dzieje się bardzo wiele.
And uh, we have so much happening all around us. Friends, Jesus is coming back very soon.
Przyjaciele, Jezus wróci już wkrótce.
I believe this with all my heart.
Wierzę w to z całego serca.
And I want to spend this next few minutes show you, to show you uh, some evidence of that.
Chcę spędzić następne kilka minut pokazując wam pewne dowody na to, ponieważ naprawdę musimy być teraz na nogach, pracując z naszym Zbawicielem i robiąc wszystko, co potrzebne, to, co już dawno powinno być zrobione.
Because we really need to be now on our feet, laboring with our Savior and doing the work that we need to do that should have been done a long time ago. We need to repent for our carelessness.
Musimy żałować beztroski i naszego ducha obojętności, naszej miłości do świata.
We need to repent for our spirit of indifference, for our worldly loving attitude.
Musimy uporządkować sprawy z naszym Bogiem, ponieważ dzieje się wszystko to, co Jezus powiedział, że się stanie.
And we need to make things right with our God, because everything that Jesus has said is happening, and we really need to be ready, friends.
Naprawdę musimy być gotowi.
We really need to be ready.
Proszę, bądźcie ze mną, kiedy będę dzielił się z wami ważnymi informacjami.
Please bear with me as I share some information, important information.
Moją modlitwą jest, abyście potraktowali to bardzo poważnie i przygotowali siebie i swoje rodziny na powrót naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
I'm going to highlight them. And I, my prayer is that you will take this matter very seriously and prepare yourself and your families for the return of our G- uh, Savior, Jesus Christ. Um, as we look around the world and this pandemic that's going on right now with the coronavirus, uh, whether or not this is, um, uh, people are overreacting, that's not the issue here.
Kiedy rozglądamy się po świecie, widzimy obecnie pandemię koronawirusa. Nie nam oceniać, czy ludzie reagują przesadnie, czy nie.
We're seeing, uh, lives taken and people dying because of this disease.
Widzimy, że ludzie umierają z powodu tej choroby i panikują, wykupują wszystko, co tylko się da ze sklepów.
And we see people just panicking, uh, going to the grocery stores and buying everything that they can now. And, uh, just, um, today we, we, uh, heard that the U S has, uh, uh, the U S president basically declared a state of emergency for the whole country.
Dzisiaj słyszeliśmy, że prezydent U S A ogłosił stan wyjątkowy w całym kraju.
Um, so now whether, uh, my this discussion is not about, uh, what is behind all of this with the coronavirus.
Ta dyskusja nie dotyczy tego, co stoi za koronawirusem. Wiem tylko, że Pan Jezus powiedział, że w ostatnich dniach będą zarazy, trzęsienia ziemi, katastrofy naturalne, głód, wojny i pogłoski wojenne.
All I know is that the Lord Jesus Christ said that in the last days there will be pestilences and there will be earthquakes, natural disasters, famines, and wars and rumors of wars. And, and we're seeing these things happen, uh, in, a, in rapid succession, and we're seeing the world is, seems to be falling apart.
Widzimy, że te rzeczy dzieją się, następując szybko, jedna po drugiej. Widzimy, że świat jakby się rozpadał.
Uh, in fact, on, online, on the internet, people are talking about what's going on with our world.
W rzeczywistości ludzie rozmawiają w internecie o tym, co się dzieje na świecie i dlaczego to się dzieje.
Why is all these things happening? And they are, friends, they are happening.
Boją się.
I want to share some statistics with you.
Podzielę się z wami statystykami z całego świata.
I mean, all over the world, I mean, today, as I speak with you, uh, fifteen countries are dealing with flooding.
Nawet dzisiaj, kiedy z wami rozmawiam, piętnaście krajów zmaga się z powodziami.
We just saw this past um, uh, a couple of months ago, the fires in Australia, uh, the devastation that caused over there.
Widzieliśmy kilka miesięcy temu pożary w Australii i to, jakie wywołały szkody.
And I'm reminded of the statement by Missus White that these things will increase in the last Um, just in uh, two thousand nineteen, we've had several typhoons, cyclones, and hurricanes uh, have hit the world in Japan, China, in Egypt, of all places.
Przypominam sobie słowa Ellen White o tym, że te rzeczy nasilą się w dniach ostatecznych. Tylko w dwa tysiące dziewiętnastym roku mieliśmy kilka tajfunów, cyklonów i huraganów uderzających na całym świecie w Japonii, w Chinach, w Egipcie, w Afryce i Północnej Ameryce.
They had a cyclone there, in Africa, um, in North America, and, and, um, and, and, and the heat waves that have hit the world just recently, and uh, the loss of life because of those things.
Również ostatnio świat nawiedziły fale upałów. Z tych powodów ludzie tracą życie.
Um, these are not the last seven plagues, friends.
Nie jest to jednak siedem ostatnich plag, one jeszcze nie nadeszły.
Those haven't come yet. But these are the judgments that Missus White talked about, that judgment and judgment will fall upon the earth.
Ale są to sądy, o których mówiła Ellen White, że będą spadały jeden po drugim na ziemię.
And, and I know that Satan is also behind some of them.
Wiem, że za niektórymi z nich może stać szatan, ale wiem także, że ześle je Bóg, kiedy wycofa swojego Ducha Świętego.
And, uh, but I also know that God will send them as He withdraws the Holy Spirit. As we see the, uh, the world falling apart, we, we realize that, that we are at the, at the age, at a time that Jesus must come very soon to take us home.
Kiedy widzimy, że świat się rozpada, zaczynamy rozumieć, że żyjemy w czasach, w których Jezus musi przyjść bardzo szybko i zabrać nas do domu.
And, um, just in two thousand nineteen, there were four hundred and nine natural disasters worldwide.
Tylko w dwa tysiące dziewiętnastym roku miało miejsce czterysta dziewięć katastrof naturalnych na całym świecie.
And, um, uh, the, the numbers are, are not that, uh, extreme when you compare to the years previous, but, but it is more in two thousand nineteen, uh, it was considerably more, the natural disasters compared to two thousand eighteen or seventeen.
Liczby nie są tak ekstremalne w porównaniu z poprzednimi latami, ale te katastrofy z dwa tysiące dziewiętnastego roku wyrządziły więcej krzywd niż te z roku dwa tysiące osiemnastego czy dwa tysiące siedemnastego.
And, um, uh, with the unrest going on around the world in thirty-three countries, uh, roughly the estimate is thirty-three countries, uh, there's unrest, people protesting against their governments, against their system, against the, the tyranny, or whatever is happening.
Na całym świecie są niepokoje. W trzydziestu trzech krajach mają miejsce zamieszki. Ludzie protestują przeciwko rządowi, przeciwko systemowi, przeciwko tyranii i innym rzeczom.
thirty-three, we've never seen this many countries, um, where with citizens, uh, rising up against their system, against their rulers, the government.
trzydzieści trzy kraje. Nigdy nie widzieliśmy tylu krajów, gdzie obywatele powstają przeciwko systemowi i swoim rządom. Widzimy to nie tylko w krajach trzeciego świata, ale też w Europie, we Francji, Włoszech, Hiszpanii.
And we're seeing it not just in third world countries, we're seeing it in Europe, in France, in Italy, in Spain, to name a few.
To dzieje się szybko.
And this is just happening, uh, at, a, at a rapid succession, more and more countries. And even still today, they are, uh, these countries are in unrest.
Nawet dzisiaj te kraje dotykają niepokoje.
And, um, so we're seeing all of these things happen with Ebola.
Więc dzieje się to na naszych oczach.
Now Ebola is emerging in Nigeria and in Congo, and, um, people are dying in those countries.
Teraz w Nigerii i Kongo pojawił się wirus Ebola. Ludzie w tych krajach umierają. Wypełniają się słowa Jezusa zapisane w dwudziestym czwartym rozdziale Ewangelii Mateusza.
And, uh, so uh, the words of Jesus are being fulfilled. Matthew chapter twenty-four.
And we're seeing these things happen. And, um, but I wanna also share with you a little bit about what I think is, uh, going to be happening very soon in our world, and we need to be ready for that, not just because of the, the coronavirus or other, um, uh, pestilences or diseases that Jesus talked about, but the world is getting ready, they're gearing up for the New World Order.
Chcę się też z wami podzielić moimi przemyśleniami odnośnie tego, co już wkrótce będzie działo się na naszym świecie. Musimy być na to gotowi. I to nie tylko z powodu koronawirusa lub innych epidemii i chorób, o których mówił Jezus. Świat przygotowuje się do nowego porządku świata.
Uh, just in two thousand fifteen, the United Nations declared, and I'm looking over here in my computer, um, in two thousand fifteen, uh, the United Nations put out an article which actually appeared, this article appeared in LifeSite News, uh, but it was, uh, it was an article on United Nations declaration that by the year twenty thirty, they're planning to have a, a full-fledged New World Order.
W dwa tysiące piętnastym roku Organizacja Narodów Zjednoczonych opublikowała artykuł, który ukazał się w LifeSite News. Był to artykuł na temat deklaracji O N Z mówiącej, że do roku dwa tysiące trzydziestego planują wprowadzić pełnoprawny nowy porządek świata.
I mean, they're not hiding this, folks.
Ludzie, oni tego nie ukrywają, planują to zrobić i to do dwa tysiące trzydziestego roku.
They are planning on doing this. Uh, uh, and their plan is to do this by the year twenty thirty. Um, we, we just need to be ready.
Czy to zrobią?
Um, are they going to do it?
Czy im się to uda?
Will they be successful? Well, we'll know when the time comes, but, uh, the scriptures are clear, and, uh, and, and I wanna talk about the scripture that I believe is talking about the New World Order.
Pismo Święte mówi jasno, że kiedy nadejdzie czas... Teraz chcę porozmawiać o tym, co mówi Biblia, jak wierzę, na temat nowego porządku świata.
And, and we find that in Revelation chapter seventeen, the ten horns of Revelation chapter seventeen horns.
W siedemnastym rozdziale Księgi Objawienia jest mowa o dziesięciu rogach.
Let me read those verses for you.
Pozwólcie, że przeczytam wam te wersety.
And the ten horns which thou sawest are ten kings, which have received no kingdom as yet, but receive power as kings one hour with the beast.
A dziesięć rogów, które widziałeś, to dziesięciu królów, którzy jeszcze nie objęli królestwa, ale wezmą władzę jak królowie na jedną godzinę wraz z bestią.
These have one mind, and shall give their power and strength unto the beast.
Mają oni jeden zamysł, a swoją moc i władzę oddadzą bestii.
These shall make war with the Lamb, and the Lamb shall overcome them, for he is Lord of lords and King of kings, and they that are with him are called and chosen and faithful.
Oni będą walczyć z barankiem, a baranek ich zwycięży, bo jest Panem panów i Królem królów, a ci, którzy są z nim, są powołani, wybrani i wierni.
Friends, these ten horns in Revelation chapter seventeen, verse twelve, um, are ten kings which have received no kingdom as yet, but receive power as kings one hour with the beast.
Przyjaciele, te dziesięć rogów z Objawienia siedemnaście dwanaście to dziesięciu królów, którzy jeszcze nie objęli królestwa, ale wezmą władzę jak królowie na jedną godzinę wraz z bestią.
What is this talking about? Are these ten horns the ten, same ten horns that we find in Revelation chapter thirteen and Daniel chapter seven?
O czym tu jest mowa? Czy te dziesięć rogów to te same dziesięć rogów, które znajdujemy w rozdziale trzynastym Objawienia i w siódmym rozdziale Księgi Daniela?
I don't believe they are, because in Daniel chapter seven, three of those horns are plucked out, rooted out and destroyed.
Nie wierzę, że to te same, ponieważ w siódmym rozdziale Księgi Daniela trzy z tych rogów zostały wyrwane, wykorzenione i zniszczone.
Only seven of those ten horns remain, those original ten countries that, that were the division of, of the Rome.
Zostało tylko siedem z dziesięciu rogów, tych oryginalnych dziesięciu rogów, powstałych po rozpadzie Cesarstwa Rzymskiego.
And then in, then in Revelation chapter thirteen, the ten horns have ten crowns, signifying that they are reigning kings, reigning kingdoms.
W rozdziale trzynastym Objawienia na dziesięciu rogach są korony, co symbolizuje, że są to panujące królestwa. Ale tutaj tych dziesięć rogów czy dziesięciu królów jeszcze nie objęło królestwa, ale zrobią to na jedną godzinę razem z bestią.
And but here, these ten horns have uh, are ten kings that have not received a kingdom yet, but they will for one hour with the East. And remember, one prophetic hour is about fifteen days, friends.
Przyjaciele, jedna prorocza godzina to około piętnaście dni.
I really believe that these ten kings are the ten regions of the world, New World Order.
Naprawdę wierzę w to, że tych dziesięciu królów to dziesięć regionów świata, nowego porządku świata.
And I want to show that to you.
Pokażę wam to teraz.
Um, the Club of Rome has a map that shows the world divided in ten regions.
Klub Rzymski ma mapę pokazującą świat podzielony na dziesięć regionów, a te regiony będą zarządzane przez Watykan.
And these ten regions will be ruled by the Vatican. And, um, and they will have, each region will have a, a regioneer, I don't know what they call them, uh, a governor, someone that will, uh, uh, that would have to report directly to the central government of the world.
Każdy region będzie miał jakiegoś zarządcę, nie wiem jak go nazwać, gubernatora, kogoś, kto będzie raportował bezpośrednio do głównego gubernatora świata.
And, um, and, and they're not kidding.
Oni nie żartują, chcą podzielić świat na dziesięć regionów, a nowy porządek świata to osiągnie.
They want to divide the world into ten regions, and the New World Order will achieve this. And they are saying that by the year twenty thirty, they want to do this.
Mówią, że chcą to zrobić do roku dwa tysiące trzydziestego.
Now, I'm not saying twenty thirty is the end of the world, but let's just say, for the sake of it, that they do achieve this by the year twenty thirty, or according to what the Bible says.
Nie mówię tutaj, że w roku dwa tysiące trzydziestym będzie koniec świata, ale powiedzmy, że osiągną to przed rokiem dwa tysiące trzydziestym.
And if this is correct, and that these ten horns are the ten kingdoms that have not yet received ki- their kingdom, but they will, ten kingdoms have not received their kingdom, but they will for one hour.
Według tego, co mówi Biblia, jeśli to prawda, że te dziesięć rogów to dziesięć królestw, które jeszcze nie objęły królestwa, ale obejmą je na jedną godzinę, to czy to możliwe, że nowy porządek świata będzie miał tylko piętnaście dni, jedną proroczą godzinę na panowanie i ustanowienie swoich praw?
Could it be that the New World Order will have only fifteen days, one prophetic hour of, of establishment, of reign, of rule? Friends, I don't think this is far from reality.
Przyjaciele, nie sądzę, aby było to dalekie od rzeczywistości.
I really believe we need to look at this in a serious way and, and remind ourselves that we are in the last few pages of this world's history.
Naprawdę wierzę, że powinniśmy się temu poważnie przyjrzeć oraz przypomnieć sobie, że jesteśmy na kilku ostatnich stronach historii tego świata.
We don't have a whole chapter anymore.
Nie mamy już przed sobą całego rozdziału, ale znajdujemy się na kilku ostatnich stronach ostatniego rozdziału historii tego świata.
We are in the last few pages of the last chapter of this world's history. Jesus is coming very soon, my friends. And we need to be ready.
Jezus nadchodzi. Już wkrótce, moi przyjaciele.
We need to take all these things in, at heart and remind ourselves.
Musimy być gotowi i wziąć sobie te rzeczy do serca i przypominać sobie o tym.
And in a very recent report that came out in on um, uh, March seventh, um, uh, from uh, the report from Neon Nettle, the U N, um, let me read this over here for you.
W bardzo świeżym raporcie, który ukazał się siódmego marca w Neon Nettle, napisano, pozwólcie, że wam przeczytam.
Uh, the U N um, uh, Special Rapporteur for on Freedom of Religion, Ahmad Shaheed, calls on, he, he made a call on world religions to defer authority to United Nations.
Specjalny sprawozdawca O N Z do spraw wolności religijnej Ahmad Shahid wzywa światowe religie do oddania władzy O N Z.
They are asking world religions to transfer their authority over to the, to the United Nations, friends.
Proszą światowe religie o przekazanie swoich uprawnień O N Z.
This is a very serious call that's being made.
W świetle tego, co powiedzieli w dwa tysiące piętnastym roku, że do roku dwa tysiące trzydziestego zaprowadzą nowy porządek, to bardzo poważne wezwanie.
In light of what they have already said in two thousand fifteen, that by the year twenty thirty they will have a new world order. They are asking for church, world religions to defer their authority over to the United U N.
Z jakiego powodu proszą światowe religie o przekazanie władzy O N Z?
For what reason? For what purpose?
Friends, you can read the writing on the wall.
Przyjaciele, możecie przeczytać napis na ścianie.
The end is very, very near.
Koniec jest bardzo bliski.
We know that Jesus is preparing to come back soon and take us home with him.
Wiemy, że Jezus przygotowuje się, żeby wrócić i zabrać nas ze sobą do domu.
Will you not get ready?
Czy nie przygotujesz się?
As we see these signs happen, as we see these things come to fruition, will you not be ready and get ready and prepare your families and warn your neighbors and do everything you can
Kiedy widzimy, jak wypełniają się znaki i te rzeczy się urzeczywistniają, czy nie przygotujecie siebie i swoich rodzin? Ostrzeż swoich bliźnich i zrób wszystko, co w Twojej mocy, aby przygotować drogę na powrót naszego Pana, Jezusa Chrystusa, bo nadchodzi szybko, aby zabrać nas do domu.
to prepare the way for the coming of our Lord Jesus Christ, coming soon to take us home.
Bóg będzie z Tobą, kiedy będziesz wiernie pracował.
God be with you as you do your work faithfully. Let us all be faithful. Let us all put forth our effort to finish the work so we can go home.
Obyśmy wszyscy byli wierni i włożyli wysiłek w zakończenie pracy, abyśmy mogli iść do domu.
God bless you, my friends.
Niech Bóg was błogosławi, przyjaciele.
God bless you as we face an extreme challenge in the coming days and months, in the next few years.
Niech Bóg nas błogosławi, kiedy staniemy twarzą w twarz z ekstremalnym wyzwaniem w nadchodzących dniach i miesiącach.
We will see the Lord very soon with our own eyes.
W ciągu następnych kilku lat już niedługo zobaczymy Pana na własne oczy.
Looking forward.
Czekamy na to.
God bless
Niech was Bóg błogosławi.